Co robisz, myszka?
I'm cutting too much.
Kroisz pieczarki? Powiedz ładnie.
Cutting too much.
Za dużo kroisz? Nie, te już więcej nie krój, na pół każdą przekrój.
Two.
Nie, te już... Dobrze, tą też, dobrze. Bardzo ładnie. Weź następną. Uważaj na paluszki. Super. I następna. Powiedz ładnie, co robisz?
What's that?
To jest kawałek pieczarki. Powiedz ładnie, co robisz?
Cutting pieczarki.
Kroisz pieczarki? Weź następną, te już więcej nie krój.
They all gone there.
Skończyły się już?
No, they there, all there, all there.
Są jeszcze? Ile pieczarek zostało?
2, 3, 4, 5, 6.
6 pieczarek zostało?
Tak.
No to krój ładnie.